A ja mówiłem, po co tyle tej fasoli gotować? Wywalimy to teraz.
Czyś ty oszalał? Dawaj mi tę fasolę, brownie robię.
A puknij się, brownie się z czekolady robi, a nie z fasoli.
Sam się puknij, ty tam się znasz.
Pojechałaś. Dobra, mów, jakie składniki.
Potrzebujemy około 250 gramów ugotowanej fasoli, jednego banana, 3 jajka od szczęśliwej kurki, 3 łyżki cukru, 4 łyżki gorzkiego kakao, 1/4 kostki masła i łyżeczkę sody. Voila!
To będzie puczące brownie.
No może i puczące, ale zero waste i jakie smaczne. Roztapiamy masło. Masło zostawiamy do przestudzenia, blendujemy fasolę z bananem. Fasolka zblendowana, ubijamy jajka. Do misy wbijamy 3 jajka, dodajemy cukier i ubijamy na puszystą pianę. Do misy przekładamy masę fasolową, dodajemy ubite jajka, łyżeczkę sody, kakao i roztopione przestudzone masło. Wszystko dokładnie mieszamy. Piekarnik 180 stopni, pieczemy około 40 minut. Marek, próbuj!
Powiem ci, że jak zwykle wygląda fantastycznie. Próbuję. Jakie puszyste. Dobre. Tu w ogóle fasoli nie czuć.
O to chodziło! Fasola zamieniła się w pyszne ciasto.